Za nami wyspy przebiśniegów, miejsca naszych snów. Blade źdźbła trawy wychylają się spod naszych stóp. To musi coś znaczyć, roztapiamy lód. Tu gdzie każda doba przeżyta razem to mały cud, nie trać mnie. Możesz myśleć, że to koniec, ale nie mów, zniosę mróz. Ale zamarzłbym w tym słowie, to nie jest koniec. I nawet jeśli nie wiem, co to jest, to nie pozwolę nam zamknąć powiek. Niesiemy życie przez martwą ciszę i zimny świat. Polarną noc bez zórz, bez gwiazd, wokół morze ścięte w lód. Wiatr zdeptany w szać przestrzeń, beznadziejnie nie chcę trwanie, trać mnie. Rozpal mnie wokół, nie jestem przypadkiem, w twoim życiu jest powód i znasz go i to lepiej niż ja o wiele, nie trać mnie. Jestem twoim marzeniem, nie trać je. Nadziei na nasze spełnienie, nie trać mnie. Nie trać mnie, jestem twoim marzeniem, nie trać je. Nadziei na nasze spełnienie, nie trać mnie. Za bardzo, chcę, za bardzo i teraz miałbym się poddać, nie, za bardzo, czuję, za bardzo, wiem, za bardzo, żeby coś mieć, musisz tego chcieć, jak bardzo. Nie trać mnie, idziemy przez polarną noc, choć słońce nie wschodzi, ja mam jasność, bo mam w dłoni twoją dłoń, przy skroni twoją skroń, słońce nie wschodzi. Jesteś moją gwiazdą, płoń. Tysiące kilometrów pustki wokół to nic, nie zniosę tylko kropli pustki wokół twoim. My musimy biec, kiedy czas stoi, my musimy chcieć, gdy słońce nie chce wschodzić, ty nie trać mnie. Choć nie powiem ci, kiedy dojdziemy, póki idziemy, lód nie może nas w siebie zamienić, choć krok w krok, biodro w biodro, nie jest nam chłodno w ten ziąb, to jemu jest gorąco przy nas. Uwierz, wytrzymaj, umiesz zatrzymać rezygnację i zrezygnować z niej zamiast rezygnować z nas, nie trać mnie, nawet jeśli chcesz końca i masz rację. Nie trać mnie, jestem twoim marzeniem, nie trać je. Nadziei na nasze spełnienie, nie trać mnie. Nie trać mnie. Nie trać mnie, jestem twoim marzeniem, nie trać je. Nadziei na nasze spełnienie, nie trać mnie. Nie trać mnie. Nie trać mnie, jestem twoim marzeniem, nie trać je. Nadziei na nasze spełnienie, nie trać mnie. Nie trać mnie. Nie trać mnie, jestem twoim marzeniem, nie trać je. Nadziei na nasze spełnienie, nie trać mnie. Nie trać mnie.